Wiadomość od prawa wszechświata dla ciebie. W ogromnym wszechświecie istnieje ktoś, kto pragnie utrzymać bezpieczną odległość, ale staje wewnętrzną bitwą, ponieważ serce jest głęboko zakochane w tobie. Twój sam obecność wydziela boską piękność, która zostawia głęboki ślad w umysłach tych, którzy mieli szczęście cię poznać. Kosmos spiskuje na twoją korzyść, niosąc nadchodzącą obietnicę romantycznej miłości, szansy na oddanie się miłości z pasją i wzajemnym szacunkiem, który zasługujesz w swoim związku. Jeśli czekałeś na ten moment, wiedz, że nadszedł czas, aby otrzymać miłość, której twoje serce pragnie. Pamiętaj, że gdy intensywnie czegoś pragniemy i zachowujemy cierpliwość oraz zaufanie procesowi, gwiazdy zaczynają się układać na naszą korzyść, splatając nasze losy w sposób magiczny i zaskakujący. Dla tych, którzy wierzą w Boga, wiedzcie, że nigdy nie jesteście sami, zawsze jesteście otoczeni Jego ochroną i bezwarunkową miłością. Dlatego nie tracicie nadziei, ponieważ wszystkie wasze modlitwy zostaną wynagrodzone cierpliwością i miłością. Wierzcie w swoje słowa i z pewnością ogłaszajcie, z wdzięcznością przyjmuję wszystko, o co proszę, z potężną i cudowną łaską. Dziękuję aniołom, którzy mnie prowadzą i chronią w mojej podróży. Niech ta boska wiadomość rozjaśni Twój dzień i wypełni Twoje serce nadzieją i wdzięcznością, przypominając Ci, że miłość i boskie błogosławieństwo zawsze są na wyciągnięcie ręki, czekając na doskonały moment, aby objawić się w Twoim życiu. To była wiadomość dnia. Mam nadzieję, że się podobała. Dziękuję za obecność. Do następnego filmu.